Tak więc możemy wziąć na pokład dwa plecaki albo dwie torby. Nie mogą być oczywiście za duże, bo to jest ten bagaż podręczny, który jest nieodpłatny, więc wiadomo, jak najmniejszych rozmiarów. Ja mam taki plecak, który jest całkiem spory. To jest mój plecak. Jest takich sporych rozmiarów, jak widać w odniesieniu do mnie. O! Ale dalej się mieści w tych całych standardach właśnie Ryanaira. Jest bardzo, bardzo pojemny. Także uważam, że może się tutaj zmieścić całkiem sporo, wbrew pozorom, więc to jest ten pierwszy plecak. Drugi plecak to jest mojego partnera. I on jest trochę mniejszy, ale za to jest równie pojemny. No i ma bardzo fajne tutaj takie kieszenie różne boczne, gdzie można po prostu włożyć 30 takich drobiazgów, które są po prostu potrzebne w danej chwili szybko. Czyli można jakieś pieluszki tutaj włożyć, tutaj jakąś zabawkę dla synka i inne tego typu rzeczy, które po prostu no, fajnie mieć pod ręką. Również jest dosyć obszerny, tak wygląda w odniesieniu tutaj do mnie, więc bardzo pakowny i myślę, że sporo się zmieści na właśnie te dwa plecaki, pomimo iż leci nas trójka. Syn nie ma plecaka, ponieważ syn ma wózek. Z tego, co się dowiadywałam, małe dziecko może mieć albo swój bagaż podręczny, albo wózek. No my mamy wózek, no bo musi być wózek, nie? Zdrówko. Okej, tak to wstępnie wygląda. Imponująco. Trochę strasznie, trochę imponująco. Nie jestem przerażona na razie. Wydaje się, że jesteśmy w stanie to pomieścić. Parę rzeczy jeszcze dojdzie, bo będą tam doprane, ale to są takie drobiazgi. Jakaś tam jedna para czy dwie majtek, jakieś shorty dla synka, także nic takiego. Teraz tak. <laughs> Mamy jednego buta, jednego sandała mojego synka. Tadadam. Ponieważ drugiego szukamy. Gdzieś po prostu w salonie pod jakimś meblem się znajduje. I <laughs> jeszcze musimy znaleźć brakujący but, bo w jednym nie będzie popindalał. Każdy ma po jednej parze sandałów, no niektórzy po połowie, ale może naprawimy to. I mój partner ma sandały nawet z Marksa Spencera, bardzo wygodne. Ja mam takie, które kupiłam sobie na Vinted, oryginalnie z New Looka. One były nowe jeszcze z metkami, więc nosiłam je 2 czy 3 razy, więc takie prawie nówki. Mamy po ręczniku kąpielowym. Mamy też pieluszki kąpielowe dla synka. Tu są moje kryształy, które chcę wziąć ze sobą.
Na razie tylko te dwie rzeczy będę pakować do kosmetyczki, a raczej do tych całych torebek samolotowych, ponieważ resztę rzeczy dopiero będę dokładać jutro, bo wylatujemy pojutrze, więc jutro będę takie właśnie już bardziej kosmetyczne rzeczy pakować. Książka moja wakacyjna, nasze paszporty, Brytol z nami leci. To jest moja bielizna, na razie 3 pary, jeszcze dwie dopiorę, skarpetki partnera, skarpetki synka w razie W. Te buty, te jak one się nazywają, Boże, japonki, flip-flopy, no to ja nie wiem, czy je wezmę, zobaczymy, ile będzie miejsca. Chciałabym wziąć też, żeby mieć na basen po prostu, ale zobaczymy, ile będzie miejsca, czy starczy, czy nie, więc to są w razie czego buty. To jest moje bikini, tutaj są partnera t-shirty 3, tu jest partnera bielizna, do pływania taka kamizelka dla synka. Teraz tu są rzeczy synka, to jest taki jednoczęściowy kostiumik letni dla synka. 3 koszulki bez rękawków, jedna z dłuższym rękawkiem, kombinezonik w dwóch częściach, koszulka z dłuższym rękawkiem, to znaczy z krótkim rękawkiem. No, koszulka z krótkim rękawkiem, o, dobrze mówię teraz. Ma dwie koszulki z krótkim rękawkiem i 3 bezrękawniki. Jedne shorty z zestawu, jedne shorty zwykłe, jeszcze jedne shorty dojdą, ponieważ się piorą. Piżamka dla synka. Ja biorę 3 bluzki. Jedna taka z lnu, zwykła bluzeczka, tutaj jedna taka z krótkim rękawkiem, ona jest taka crop top. Jedna koszula z lnu, lniano-bawełniane shorty. Nie prasuję tego wszystkiego, ponieważ tam będzie żelazko, więc sobie tam wszystko na miejscu wyprasuję. Nie będę się dwa razy tutaj męczyć z prasowaniem. I dwie sukienki. Mój partner ma 3 pary shortów i jeszcze oboje będziemy mieć na sobie po jednej koszulce. A będzie miał jeszcze jedną też swojego t-shirta, więc to będzie w sumie 4. Jest tego całkiem sporo, ale tak właśnie umiarkowanie. Wydaje mi się, że jeśli niektóre rzeczy na przykład będziemy bardziej używać niż wcześniej zaplanowałam, tak jak chłopakom wzięłam po 2 pary skarpetek, sobie nie wzięłam żadnej, bo nie będę chodzić w skarpetkach na 100%, ale jeśli oni będą na przykład częściej chcieli, no to wtedy po prostu robię przepierkę wieczorami i tyle. Tak samo jeśli chodzi o bieliznę, czy na przykład jakieś t-shirty, to nie jest problem, żeby po prostu po całym dniu, już jak się tam usadowimy w naszym apartamencie, żeby sobie właśnie zrobić szybką przepierkę, bo ona do rana już przeschnie, bo jak patrzyłam na pogodę, to ma być właśnie w okolicach 30 paru stopni, a w nocy ma być 20 parę stopni, więc to zrobienie codziennej przepierki wcale nie jest problemem na takim wypadzie. A poza tym i tak ogólnie mamy zamiar bardziej tam się relaksować, właśnie spędzać dużo czasu na plaży, przy basenie i tam ubrania raczej no nie będą takie potrzebne aż tak bardzo, więc dlatego nie mamy tej odzieży jakoś tak mega dużo, a tak jak mówię, to co mamy, jeśli będzie noszone, to po prostu wieczorem przepiorę w 10 minut i tyle. I problem z głowy, wcale nie trzeba się ładować po brzegi. No a teraz zobaczymy, czy to wszystko mi się właśnie w ogóle zmieści do tych dwóch plecaków, a jeśli się zmieści, to pomyślę, co by też może jeszcze więcej tam dopakować, bo ja lubię, jak plecak to taki ma być upchany, taka baryła, wiecie, pękająca w szwach, nie? Taka porządna szyna naładowana. Słuchajcie, mówiłam, że ten plecak jest byczy. Patrzcie, prawie wszystko tam weszło. Tylko to zostało do spakowania, z czego ta książka będzie szła do przedniej, którejś z przednich kieszeni w tamtym plecaku. To idzie do mojego tego, do mojej małej torebki. Tak samo to. To będzie też w sumie, no więc to popatrzcie, jak mało zostało, masakra. I jeszcze tutaj jest tyle miejsca, że na tyły, o, moja ręka właśnie tam wyszła cała, na tyłach, że mi tutaj jeszcze mój laptop się zmieści bezproblemowo. Także mogę wziąć też laptopa, bo nie byłam pewna, ale ja lubię wziąć mojego laptopa, żeby tam sobie czasami trochę popracować tak na lajcie, żeby nie mieć zbyt dużych zaległości. Także wydaje mi się, że się spakujemy naprawdę przyzwoicie. Super. No, udało się super, proszę. Wszystko spakowane. Jeszcze zostało miejsce. Tutaj będą jeszcze właśnie jakieś przekąski dla synka, jakieś tam jego zabaweczki. On się bawi małymi autkami, więc autka pewnie pójdą właśnie tu, żeby był łatwy dostęp. Tu będą przekąski. Tu jeszcze muszę spakować, mi się pobrudziły te, coś się wylało, pobrudziły mi się te worki foliowe, więc jeszcze teraz właściwie się moczą i je potem umyję, bo po co marnować nowe. I to wszystko popakuję. Wezmę też kosmetyczki i jakieś tam inne przyrządy właśnie różnego rodzaju upiększania się. Wezmę je później, dopakuję jutro i to dokręcę. To będzie moja torebka taka właśnie na wakacje, bo jest bardzo poręczna, wszystko się mieści. No i tam już schowałam właśnie paszporty, moje kryształy, tam jest już mój mini portfel, bo mam większy na co dzień. Ten mini jest właśnie taki fajny na wakacje, to on jest vintage i ten, i jest po prostu bardzo przydatny. Tam jakieś chusteczki i tego typu pierdy. No a resztę rzeczy dopakujemy po prostu bliżej wyjazdu.
Okej, dzień drugi pakowania, wyjeżdżamy jutro. Jeszcze nie dopakowałam tylko tych rzeczy, które wyprałam wczoraj, czyli tam jakieś kilku paru majtek, shortów i tak dalej. Wiem, co wejść, natomiast tutaj w tą przestrzeń jeszcze niezagospodarowaną. Wejdą tam oczywiście płyny. Mamy dwie torby, tu są płyny nalewane, czyli jakieś żele, te odżywki do włosów, jakieś tam szampony i tak dalej. A tutaj są takie popakowane, już gotowe kosmetyki. Jeszcze tutaj musi dojść chyba jakaś tam moja maskara, szminka i tak dalej. Tutaj będą takie różne kosmetyki, które po prostu nie są wodniste, które mogę normalnie przewieźć. Tutaj mam jakieś waciki, mam takie zatyczki do uszu na noc, mam wszystkie szczoteczki nowe wzięłam. Tam jakieś mam jeszcze też moją biżuterię. Także tak wygląda dopakowanie. Później jeszcze tylko dojdzie właśnie książeczka, jakaś tam Kazia i dojdą ostatnie pary ubrań. Tu też mamy przygotowane powoli, szykujemy ubrania na drogę też. Dzisiaj wieczorem tam wszystko jeszcze poprasuję i będzie można właśnie już jutro po prostu wstać, na gotowca się ubrać i ruszać. Także no, spakowane. Prawie.